Witam wszystkich ponownie na moim takim drobnym kanale. No, chciałbym Państwu teraz powiedzieć ciąg dalszy tej historii o tej naprawie, która tutaj, dwóch naprawach, które zakładały naprawę za około 50-60 tysięcy nawet. Wychodziły to bardzo poważne pieniądze. Mianowicie, powtórzę jeszcze przy niektórym, co nie oglądali. Objaw traktora był taki. Kupiłem, powymieniałem oleje, filtry, pojechałem w pole. W momencie, kiedy włączyłem wałek odbioru mocy z kosiarką rotacyjną, ciągnik po godzinie gdzieś pracy zaczął tracić hydraulikę. Po prostu tu jest wspomaganie hydrauliczne, czyli zaczęło mi się wszystko po prostu ciężko chodzić, podnośnik tak podnosząc bardzo drżał, skakał po troszeczku, no. Zdawało się tak, jakby wydajność straciła pompa i w ogóle no, trudno było powiedzieć, co tutaj może się wydarzyć. Także no, obdzwoniłem wszystkie te serwisy w Polsce. Te słynne i niesłynne, nie chcę tu reklamować, naprawdę. No i co tutaj się okazywało? Okazywało się, że naprawa będzie bardzo droga. Zakładaję pompę, jakieś tam, no to cuda wymyślaj, że pompa, że siadło tam jeszcze jakiś zawór, no ale powiedziały, że nie biorą się za tą robotę poniżej tam 17, 18, 20 tysięcy sama laweta, żeby transport, bo na miejscu nie przyjeżdżają, nie diagnozują, trzeba im zaprowadzić, no po prostu wydrzyj grosz. No i zacząłem rozmawiać z ludźmi tutaj, trochę czytać w internecie, co tu zrobić, no bo mi się nie opłacało mi się go w ogóle prowadzić, a ciągnik tak to bardzo dobrze chodzi. No i stwierdziłem, że pomyślimy sami, co tu zrobić. Tata mój od razu podkreślał, że coś musi być nie tak, bo to się zaczęło dziać po wymianie filtrów. Tamten facet jeździł, a tu po wymianie filtra zaczęło coś się dziać. No i to była bingo. Słuchajcie, jest taka firma na literkę H, która produkuje filtry do różnych traktorów, nie będę jej nazywał. I proszę Państwa, założyłem ten filtr do tego traktora. I co się okazało? Okazało się to, że po prostu nowy filtr nie był wyposażony w zawór przelewowy. Rozumiecie to? Nie był wyposażony w zawór przelewowy. Czyli po prostu zapchał się śmieciami jakimiś tam. Dlaczego? Bo tu są hamulce mokre i te okładziny są, jeden olej ze skrzyni biegów idzie z hydrauliki do tych okładzin mokrych i one powodują, że bardzo dużo opiłków. Zawsze Fergusony wszystkie tak mają, że te skrzynie są razem z tymi hamulcami mokrymi i to wszystko idzie, te śmieci, że tak powiem, te opiłki idą do jednego oleju. Słuchajcie, wycięliśmy ze starego filtra środek, zaspawaliśmy go dookoła, zakręciliśmy. Ciągnik wrócił do żywych, czyli co? Diagnoza od razu jest. Mamy uszkodzony filtr starego typu. Mało tego, odesłałem ten filtr. Uznali mi gwarancję, co jest praktycznie niemożliwe, bo ten filtr był używany, ale uznali mi to, no ale to mi nie ratowało 200 zł, tylko że minąłem się praktycznie na 15, 17, do 20 tysięcy na pierwszej naprawie.
Jeżeli chodzi o ten traktor, bo już każdy serwis chciał mi tu i podejrzewam, żeby rozbieraliby. Wcale by nikomu, bo nowy filtr był założony, nowy olej zmieniłem, wszystko było nowe założone. A teraz Wam powiem taką ciekawostkę, dlaczego to się stało właśnie po uruchomieniu wałka odbioru mocy. Powiem Wam, to jest bardzo, bardzo ciekawe. A mianowicie, słuchajcie, tam są dwie prędkości wałka. 1000 i 540. No to niezależnie od to, czy to będzie, no, znaczy na 540 jest gorzej. Powiem Wam dlaczego. To jest taka ciekawostka dla wszystkich Fergusonów, nie tylko tego modelu. Tam są dwa koła zębate z tyłu za wałkiem odbioru mocy, które regulują prędkość tego wałka. I teraz co się dzieje, proszę Państwa? Jak ja włączyłem wałek 540 i pojechałem kosić rotacyjną, to jest koło bardzo wysokie, można powiedzieć, że takie na wysokość gdzieś jakby od koła, takie duże koło, zaczęło mieszać olej i podrywało ze spodu resztki tych wiórów, tego świństwa, co było w skrzyni. Wymieszało i filtr się zapchał. Gdybym nie uruchamiałem wcześniej wałka, to ciągnik chodził super. Także dla Was taka uwaga, że pamiętajcie, że włączając wałek, w momencie włączenia wałka olej jest tak dokładnie mieszany w tej skrzyni biegów, że wszystko, jeżeli macie jakieś zanieczyszczenia na spodzie zanieczyszczenia, to Wam ruszy w obieg i za chwilę będzie to wszystko w oleju. Także no takie małe moje spostrzeżenie i usterka, no słuchajcie, no naprawdę dla mnie to jest usterka, która była warta nowy filtr oleju. No oczywiście olej spuściłem, to już go nie zmieniałem. Nowy filtr oleju założyłem mu i zapłaciłem 200 zł za nowy filtr oleju z innej firmy zupełnie już. Ciągnik wrócił do żywych, pracuje od tamtej pory i tak dalej, nic się z nim nie dzieje. Aczkolwiek jeżeli używam wałka, no to jestem już przygotowany na to, że trzeba będzie pewnie po <laughs> kilkunastu godzinach pracy zmienić ten olej. Ale na tą chwilę można powiedzieć, że działa. Wszystkie serwisy i zakłady oceniam bardzo źle, bo nikt mi nie chciał pomóc. Od razu diagnoza była co najmniej laweta przyprowadzić, nawet nikt nie chciał przyjechać i obejrzeć, co się będzie działo. To jest dla mnie szokujące. Od razu same wyceny powiedziały, że mogą przyjechać, nawet sprawdzić, ale za jeden dzień to biorą 2-2,5 tysiąca. On powiedział, dopóki ktoś nie ma problemu z traktorem, to może myśleć sobie, że będą, tu można wymyślać, oglądać serwisantów na YouTubie, jak to pięknie wszystko wygląda, jak to oni przyjeżdżają, jak to oni naprawiają. Guzik, prawda. Chcą tylko nabrać dużo pieniędzy i ludzi po prostu nadziewają. Powiem Wam taką rzecz.
Mój znajomy ma Fergusona już młodszego od tego, bo to jest ten model po 2003 rok. Moc też chyba 120 koni, no ale w każdym bądź razie o co chodziło? Chodziło o to, że ciągnik po prostu przestał jeździć, nic nie chodziło, odpalał, silnik zapalał, ale nie było żadnej hydrauliki, nic nie było. Słuchajcie, co się dzieje. Przyjechał serwis, markowy serwis, stwierdził, że ciągnik trzeba będzie rozbierać i trzeba go zabrać na warsztat i też mu powiedzieli powyżej 15 tysięcy za naprawę. No ten człowiek był dosyć zorganizowany i bystry, stwierdził, że zna faceta dobrze, który ma taki sam traktor i pojechał do niego samochodem osobowym, powiedział mu, jaką ma sytuację, przyjechał do niego ten sąsiad tym traktorem i zaczęli z jednego ciągnika do drugiego podmieniać przekaźniki. Słuchajcie, co się okazało. Przekaźnik walnięty kosztował niecałe, nie wiem, 200 to było 300 zł, to już tam groszowe sprawy w zasadzie przy takim ciągniku. Podmienił, patrzy, mamy, a ciągnik wrócił do żywych. Mało tego, serwis powiedział, że trzeba będzie go rozpoławiać, trzeba będzie kabinę ściągać. Słuchajcie, ja przewiduję, że oni dokładnie wiedzieli, że to jest walnięty przekaźnik, a powiedzieli mu, że trzeba ciągnik zabrać na serwis. I to słuchajcie, akurat tak się zdarzyło, że miał kogoś, od kogo mógł pozamieniać te przekaźniki i się okazało, że zamienił przekaźnik, ciągnik chodzi. Czyli mówi, to jest ten przekaźnik. Kupił go na Allegro, na Allegro nawet znalazł. Słuchajcie, chodzi. Także moje spore ostrzeżenie przed tymi serwisami, tym co oni robią, <clears throat> ale słuchajcie, ja wam jeszcze opowiem w następnym filmie, co mi się wydarzyło. Ciekawsza rzecz, bo to była następną awarią, jaka mi się wydarzyła, to była z talerzówką pojechałem i straciłem biegi. Straciłem, znaczy rewers straciłem. Rewers, po prostu ciągnik został na wstecznym, nie dało się przerzucić, musiałem jechać do domu na wstecznym 3 km z talerzówką i serwisy rozkładały ręce i powiedziały, że skrzynia jest uszkodzona, tam jest kupę rozbierania, nie tykamy się, kabinę ściągamy, wszystko, same ściągnięcie kabiny to mówią 5000, bo tu jest to, tamto, no po prostu, słuchajcie, wymyślają strasznie, strasznie. Ta awaria, no już nie zamknęła się w 300 zł, ale ja, słuchajcie, jestem człowiekiem, który lubi pomyśleć, zrobiłem ją sam i ta naprawa wyszła mi tam z olejami, z innymi rzeczami, tam jeszcze jakieś klucze musiałem podokupywać w granicach 3,5, 4 tysiące, gdzieś tak można powiedzieć, że maksymalnie się zamknąłem w tej naprawie. A no nie, może troszkę więcej. Dlaczego? Bo do niego dokupiłem sobie wózki do rozjeżdżania, rozumiecie? Takie do 5-tonowego ciągnika, bo on waży 5,5 tony. Rozjechałem go, dokupiłem 2,5 tysiąca kosztowały wózki, tam części do skrzyni, o których będę mówił w następnym odcinku, powiem jakie kupiłem, słuchajcie. I tak naprawdę to był mój pierwszy ciągnik, który podjąłem się naprawy tej usterki, opowiem wam, tego rewersu i go wykonałem. No, ciągnik jest naprawdę duży, bo to jest, no jest to Kawał maszyny, żeby to rozebrać, jak ktoś tak ma, naprawdę nie lubi myśleć, no to nie życzę mu powodzenia przy takiej naprawie. Aczkolwiek, no mówię Wam, że trzeba na to zwracać uwagę. Poza tym, co mogę Wam powiedzieć? Jakbyście mieli jakieś pytania, to możecie pytać, co będę mógł, to Wam mogę podpowiedzieć, jeżeli chodzi o te traktory. Aczkolwiek jestem z niego zadowolony. Zadowolony jestem z niego. Jest to ciągnik, tutaj nie patrzcie, że tu jest mokre, bo tu jest trochę odma. Odma tu jest tak założona, ona ma tutaj, powinna iść do dołu. To jest tak założone. Troszeczkę się, że tak powiem, nie ma czasu, tam gdzieś tam wydmuchuje, ale słuchajcie, to jest Perkins 6 i już mogę Wam powiedzieć, że naprawdę nie doszukujcie się przedmuchów na silniku, bo ten silnik pali, ma świecę płomieniową, no fabrycznie ma założoną tam, jest ta świeca płomieniowa, ale pali, słuchajcie, ciśnienie tak trzyma, no teraz może Wam kiedyś zademonstruję. Na zimnym go zapalę, olej też zmieniony, to tu turdus wlałem akurat do niego. Słuchajcie, zapalam go na zimnym, ciśnienie na wale trzyma super, pali z miejsca, nie kopci, nic, po prostu nic, zobaczę 60, chociaż też mam 60, też mam 60. No ale nie porównujmy do niego, bo on jest 6 cylindrów i on nie kopci. Mało tego, pali tyle samo. Jak ktoś się przejmuje, czy ile mu będzie palił. Kiedyś też tak byłem strasznie nastawiony, że taki duży ciągnik ma, ile on będzie palił. A guzik, on pali tyle co 60. Więcej na pewno nie spala, bo teraz talerzujemy nim, że tak powiem, ugorowate pola, no to cały czas wiem ile to może spalić. Także go, można powiedzieć, bardzo, bardzo polecam ten traktor ogólnie rzecz biorąc, chociaż jest to taki dosyć unikatowy ten model, bo nie ma ich tak bardzo dużo, ale mogę Wam pokazać, że rozwiązania technologiczne różnego typu ma dosyć takie ciekawe. No tutaj, co Wam mogę powiedzieć? O właśnie, no tutaj mamy cały jego tył. No zobaczcie, jakie ma haki. To jest moja ręka, zobaczcie, no tutaj o. Jakie potężne to jest wszystko. To nie jest jakiś tam, <laughs> można powiedzieć, Ferguson z 2020 roku, bo to wszystko już jest, no, bo udźwig jest na podnośniku 7,5 tony, na tylnym. No, także można powiedzieć, no i ciągnik jest dosyć, dosyć wysoki i zgrabny. No, można powiedzieć, że się bardzo odnajduje w tych moich robotach bynajmniej. Słuchajcie, lajkujcie, dawajcie jakieś łapki w górę, coś tam wam jeszcze ciekawego nagram, bo uważam, że ta druga awaria, widziałem kupę ciągników na OLX-ie, które miają właśnie tą awarię. Jak szukałem jakiegoś Fergusona, to widziałem, że mieli problem z rewersem, że stracił biegi, jeździ tylko do przodu albo do tyłu i to jest ta przyczyna. I naprawdę, a serwisy wołają, ciągną kupę kasy.
Ja tu nie chcę nikogo oczerniać, dlatego nie mówię o nazwach tych serwisów, ale żaden, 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 żaden mi nie pomógł. Druga rzecz, trzeci chciał przyjechać, jeden to powiedział mi 3000 za przyjazd. Nieważne, czy znajdzie usterkę, czy nie, od razu 3000 za przyjazd, bo on zna te ciągniki i będzie mi tu szukał. Kazał mi go tutaj super wymyć, super wymyć. No słuchajcie, ja jestem rolnikiem, nie mam jakiegoś specjalnie, a ogólnie powiem wam, że nie lubię tego, jak się gdzieś tam na podwórze leje tymi smarami, czyli po prostu, że spsikam go jakimś środkiem i mu wyczyszczę, po prostu łezkę zrobię. No mówię, słuchaj, no jak ja czyszczę, to biorę szmatę trochę, no to jest trochę roboty. Ja wiem, że mechanicy się nie chcą brudzić, no ale słuchaj, bierzesz jakieś 3000, <laughs> no to należałoby to, ja mówię, no pomogę jakoś go wyczyścić, ale nie wezmę karchera i nie spuszczę sobie wszystkiego z niego, takich tych drobnych olejów, tu na plac nie puszczę, żeby to wsiąkało w ziemię. No bo do ziemi ja scenę, mówię, na sobie szmatką wycieram, nie lubię płukania, zresztą powiedział, powiem wam taką rzecz. Ja mam 60 również, mam jeszcze 30, pokażę wam, mam parę takich maszyn ciekawych też i powiem wam, że nawet w tych takich ciągnikach starszego typu jak 30, 60 mam pewnych takich kilka uwag, które mogą komuś dużo pomóc, bo nie każdy wie, albo jak kupuje, co tam może się w nich wydarzyć. Ale do czego zmierzałem? Zmierzałem do tego, że nie powinno się myć karcherem traktorów. To jest tak głupi pomysł wszędzie. Alternator, rozrusznik, słuchajcie, śniedzieją z masy, styki, a szczególnie w takim traktorze. Po myciu karcherem to wy dopiero będziecie mieli dyskotekę na desce rozdzielczej, a będą szukały przekaźników. O, duże koszty będą tych napraw. Zawsze po robocie można wziąć szmatkę, spłukać, koła można sobie umyć ewentualnie karcherem, ale nie myć go cholera jasna pod ciśnieniem i pod te kable tam, no, trzeba przede wszystkim pilnować, żeby on się nie cieknął. No on do mnie przyjechał w takim stanie, jakim jest. Ja go nie zniszczyłem. On już przyjechał zniszczony. No przyjechał zniszczony. To jest typowa angielska robota, bo to jest wszystko na śrubach calowych, pełny, jak to się mówi, to nie jest, bo z pochodzenia francuskiego są te ciągniki, no to mają wszystko na normalnych calach. To jest na gwintach calowych. Jest trochę problem, żeby dokupić coś, ale naprawdę są to mocne połączenia. No i ta kabina troszeczkę właśnie no, odczuła już w swoim życiu, tylko dlatego właśnie, że była w Anglii rdza, deszcze, tam wiadomo, że warunki atmosferyczne są wymagające i to wszystko go, można powiedzieć, że załatwiło. No ale na tą chwilę można powiedzieć, że no, takich ciągników już nie można dostać, ale nie polecam ich myć w żaden sposób, mówię, tym karcherem i tak dalej, bo tu jest zaawansowana elektronika. Jak ktoś nie wierzy, tutaj na drzwiach był napis Dadatronic, nie Autotronic, bo są dwa. Jest Autotronic i Dadatronic przez D. Ten D, to słuchajcie, jest, widzicie, tam jest taki wyświetlacz, naprawdę zaawansowany, jest tak cholernie tu rozbudowany. Wiadomo, że połowa rzeczy nie działa już teraz, no nie ma co ukrywać, no.
Aczkolwiek mi to zupełnie nie przeszkadza i powiem Wam, że tutaj jest ten ciągnik nie ustępuje, bo gdyby to wszystko działało tak, jak powinno, chociażby działało, bo tam nie jest tak tutaj do ogarnięcia, tylko mi to jest niepotrzebne zupełnie. Naprawdę. Takie ma wyliczenia, jak długo się opuszcza cięgła, jak długo miał spalanie podczas opuszczonymi, czyli to po prostu tak jest zaawansowany, że nie ustępuje tym nowym. No wiadomo, że nawigacji nie ma i innych rzeczy, ale klimatyzacja, to, tamto i tak dalej, te obliczenia właśnie tego, jak długo się jedzie z maszyną w ziemi, żeby policzyć sobie, ile hektarów zrobiłem, jak długo spalał podczas tego, jakimi obrotami jeździłem, to wszystko w tym datatroniku jest. To już jest trochę rozwiązane bardziej, że tak powiem. No i <clears throat> także jak chcecie mieć bardziej taki zaawansowany ciągnik z tych starszych, to pamiętajcie, nie Autotronic, tylko Datatronic. To jest zupełna, zupełna różnica. No tak, taka jeszcze wzmianka z mojej strony, bo trochę na ten temat już liznąłem, to już wiem, z czym to się je. No dobrze, na tą chwilę Was pozdrawiam. Łapki w górę dawajcie. Jeszcze jakiś ciekawy filmik wrzucimy może za tydzień, może zobaczymy, jak się wyrobimy trochę z robotami. No, w polu i nie tylko. No, na razie pozdrawiam.